Hej, witajcie z tej strony Kosmeks. Dzisiaj jestem tutaj w oborze u kur. Tam kuraki się tutaj pawie. Kurczęta sobie łażą, już fajnie porosły. Loczki sobie siedzą. Jakieś ciubuczki, jakieś te kaczuchy, nioski, miksiki. O, ta jest fajna czubuczka. Fajna. O, ta jest fajna czubatka. O, te loczki są fajne dwa. A ten loczek mi się najbardziej podoba. O, ten. Skubany ma też łapcie takie duże, więc fajny wyszedł. O, tutaj Feniks. Drugi gdzieś tu jeszcze. A, tu jest też drugi. Fenio. No i są też lęgi kolejne. O, a tu jest mój ulubiony loczek biały. Bo on fajnie taki w miarę oswojony jest. Kaczuchy chodzą. No i są też kolejne lęgi tutaj. Są kaciuchy i gąski i tam kilka kurczaków. Jest to chyba 21 sztuk kaczek i 5 gąsek. Niestety tylko 5, ale dobre i tyle. Kurczaku nawet nie wiem ile jest. Jeszcze kilka w domu jest. W domu są feniksy, ochiki, ochika i coś tam jeszcze. O, tu będzie biegusek. O, ten. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale czy na pewno, to nie wiem. O, siedzi. Już kotka gdzieś tu słyszę. Dobra, ja sobie zamykam, niech siedzą. A tu kotek przyszedł. Tu kotka duża przyszła. O i kurczę, to sobie łażę tutaj. Po całym już długi czas. Pawie. Tutaj ten fajny właśnie loczek jest. Czubuczki siedzą. O, tu kurki. Kujciaki małe. Sporo się wychowało. Nie widziałem, żeby coś padło. Więc jeżeli już nie powinno nic zginąć. A ty gdzie lecisz? <laughs> Gdzie wychodzisz? Gdzie wychodzisz? <laughs> Gdzie malutki wychodzisz? Puść mnie. Puść mnie. Kurde, nie mam gdzie cię położyć teraz. Co, kitka? Puść mnie. Chodź tu. Puść i idź do mamusi. Żebym go kurde tutaj znalazł przed chwilą. I teraz tak wychodzi.
Niech se siedzą, maluszki. O, tu kotka <laughs> wlazła. Gdzieś wlazła psiula? Te psiule to są wszystkie moje. O. O, kurczaki chodzą. Czubutek jest nawet trochę. Nie dużo, ale jest trochę. Ten jest fajny. Co to przeleciało? A, czubutka. Ten jest taki nawet fajny. Biały brzuszek ma. Ta jest fajna czubutka brązowa. Tamta czubutka jest fajna. Duży czubek taki ma. No i dobra. O, znowu wyłazi. Dziadyga mała. <laughs> Gdzie ty idziesz? Wracaj tu. Tu, do mamusi. Mamuśka, zabieraj go. Niedobrze, że się kurde już tak wyskakuje, bo gdzieś pójdzie, go coś złapie. Szkoda będzie. O, tu Fenio idzie. Taki mały. Tam poszedł. Gdzieś jeszcze jeden łazi. Ała, moja ręka. Dobra, tu pójdziemy po kolei. Kicaj, samczyk siedzi tu, tutaj samiczka. Ciekawe, niech kiedy ona się nawet będzie kociła, bo nawet nie zapisaliśmy nic. Tu jest taka sprawa u tych gołębi, nie za ciekawa, że dwie nawet sprawy. Ten samczyk staropolski sparował się z samicą staropolską i mają jajka. To jest plus. Ale minus, że samiec staropolski siedzi na jajkach pawików i że zrobiły w jednej komorze gniazda dwa. Tam tiplerki są dwa małe, mają obrączki pozakładane. Tam są karłacze, jeszcze jajka dopiero mają. No i właśnie siedzą na tych kurde, jak to? Tu samiec staropolski siedzi na jajkach pawików. I na staropolskich nie siada. I samica dłużej siedzi od niego. Czajki puszczone, ale się nie sparowały. Ta samica się sparowała z którymś bocianem. I zaraz je wyłapuję i wynoszę do klatki znowu. Niech się parują. I tu jest parka mewek. One się sparowały już, chodzą razem, więc git. Tam jest druga parka mewek chińskich. Z samcem którymś z tych czerwonych, z którym, o, z tych którymś, nie nawet którym. I tam czarna samica.
Już nawet mówię, bo chciałem ją z tym samym sparować. Ale już mówię, jak się sparowała z tym chyba tutaj, co z tego z brzegu siedzi. No, z tym z brzegu co tutaj jest, na końcu teraz, o ten. To jest para. Dwa jajeczka właśnie mają. No i zobaczymy, co wyjdzie. Co z nich wyjdzie takiego ciekawego. Boczki u góry, dwa fajne młodziki są. No łap jakoś. Tam są dwa fajne młodziki białe. Tu u dołu jest biały i siwy. A tam co z czarnej głowy widać, są też dwa, ale jakiej barwy jeszcze nie wiadomo. O, widać go takiego trochę. Taki ładny siwy wyszedł, niebieściutki. O, kurczaki już powychodziły na dwór. I w sumie gołębie, nie wiem właśnie, czy powchodziły, czy nie. Kurczęta sobie powychodziły znowu. Powyłaziły dziadygi wszystkie. A ty co, wyszłeś? No, wyłazi dziadyga. Kitek mały. Dobra, idziemy dalej. Pójdziemy do pocztowych. Nie skacz. O, tutaj turkoty. One się nie wiem, czy sparowały. Tu są dwa samce. Bo fajna była sytuacja z nimi. A, i mewek nie ma. Mewek tych polskich nie ma, tych tarczowych. Oddałem znajomemu, bo mi się brały, rozparowywały pary. <laughs> Kurde, miauczy, miauczy, dziadyga. Tutaj Feniks, ten fajniejszy taki kogucik będzie. O, tam siedzi. Ciekawą barwę będzie miał. Kochinów mam bardzo mało. Się wcale nie mam kochinów, bo to o takie nic ciekawego z nich nie jest. Oj, co wy tak się wystraszyliście? Co, kitulka? Gdzie on łazi? A tu siedzi. To niech se siedzi. Kurczęta chodzą. Zostawisz? Buda! Uciekaj ta. No, uciekaj. Psst. Nie tu, tylko do środka. O, tutaj uciekaj. No, kurde. Wody nie było, nie było. No, chować się. To jest fajna liliputka. Dobra, i dalej, bo mogę ich nagonić.
I tak. Turkoty nie wiem, czy się sparowały. Samczyk niby coś tam grucha. Samica go nie wiem, czy go bierze, czy nie. Tu to była fajna sytuacja z nimi i z mewkami, tylko mewek już nie ma. I z nimi fajna sytuacja była. Się z mewkami była lepsza. Bo mewki wypuściłem. Się wpuściłem wtedy do gołębnika staropolskie i czajki. I czajki wtedy. No. Samicę staropolską wpuściłem. A mewki jak? Wpuścił ją w gniazdo i dookoła dwóch samców. Dookoła dwóch samców siedziało wokół niej i gruchało cały czas. A tiplerka mi rozparowała parę... A nie, tipler był sparowany z tą mewką chińską i też się sparowałem. I zaraz mi rozparowywał parę, dlatego tutaj są. A ta druga z zieloną obrączką samica, samczyk tam, to miała być samica, była z mewką czarną. No i to dlatego też jest tutaj. I tak. Zaraz czajki zapytuję, muszę wpuścić, niech się parują dalej. Słuchajcie, tam wszystko sobie kurki, zaraz będę zamykał. <clears throat> Tu gołąbki. Sytuacja była śmieszna, bo tego samczyka rozwiązałem. No i mi przez na całą noc uciekł. Nie było go całą noc. Mówię, trudno, już pewnie poszedł. Samica siedziała sama na młodym. Mówię, no trudno, bywa. Ale następnego dnia wrócił. Więc taki plus. Tu szymelek siedzi na młodych. Tutaj młodzik. Już on ładnie sobie lata. Tu samiczka znowu na jajkach siedzi. Tu są dwa młodziki. Nie będę ich wyciągał. Jeden niebieski, drugi groch. Czekam, aby po tej parze wyszły młode czerwone. Bo tutaj siedzi ten, ta samica i ten czerwony samczyk. A tutaj siedzi ten samczyk i ta samica z tyłu. Ta czy ta? Ta chyba siedzi z tyłu. I tak, tam jest też jeszcze młodzik, też na obrączce, tamten też jest na obrączce. Te dwa mają obrączki, tamten też ma obrączkę. I tak, ty, nie ma płowego. Gdzie jest płowy? O, ty właśnie, co jest? Nie widzę płowego. O, teraz zobaczyć można, znaczy nie zobaczycie, młodego tam. Nie ma płowego, gdzie on jest? Tu gdzieś siedzi? Nie, a? Co jest? Nie ma płowego. Albo gdzieś siedzi. O, i się samce dwa tłuką. Albo go coś zapało, albo gdzieś siedzi. Zaraz zobaczę, na razie sobie zamykam te. O, tam koty łażą obydwa czarne. Kotka i kotek.
I tu się coś fajnego zmieniło w tych kurnikach. Takie się coś zrobiło. Zrobiłem siatkę na górę i tutaj z brzegu poszczepiałem trytytkami. O, tu na przykład. Tu poszczepiałem. Wszędzie dałem takie boczne listewki. Jak widać. Jedyny minus, że muszę trochę klękać. I tutaj dałem też taką, żeby rozepchać, ale deska była za miękka i się wygięła. Te kurki mają jutro pojechać do takiego pana, bo są sprzedane. Tylko tak kurde też się ja z nimi przeciągam, żeby panu wysłać i zaraz się biorę, żeby spakować je. I będę się z nimi żegnał. Z tymi kurkami. Tam nawet jajko jeszcze leży. Tam panu pewnie w gratisie dołoży do kartonu. Może jak tam będzie miał inkubator, to sobie wstawi gdzieś. A jak nie, to nie wiem, co zrobi. Dobra. Te drzwi mi się oberwały, muszę je naprawić, ale jakoś tak nie ma kiedy. Też teraz taką nieciekawą mam sytuację w domu. Więc też dlatego tak też tydzień temu nie było filmu. Był właśnie w tym tygodniu, dlatego w tym tygodniu macie dwa. Ale już chyba zacznę nagrywać co jakiś czas. O, tu zwykłe mają jajko. Ostatnio je zważyłem. No i wychodzi na to, że to będą chyba mieszanki zwykłych z miniaturowymi. No albo u mnie tak słabo je karmię. Albo może nie są dobrej jakości, dlatego że takie są lekkie. Bo kogucik ważył kilo 15, a kurka o ta lepsza 95 gram, a ta słabsza chyba 85. Się słabsza, chodzi mi o barwę słabszą. Kurde, ręka mnie boli, ciężko się zamyka. No i tu jest taki minus, że trzeba pochylonemu chodzić wszędzie. Ale przynajmniej kurki nie wylatują. Taki plus. To co to? Jakiś portfel. Ktoś wrzucił. Jakiś dobry portfel. Chciał komuś wypaść. O, kochimcia już wyleciała, czyli chimbrę zamykał. Stróżki zamknę sobie później, bo te takie są niedobre, uciekają. I tam jedna samiczka coś, samiczka, jeden stróżek coś taki nieciekawy jest. Jutro z nim do weterynarza jadę. Kaczuchy wypuszczamy. Niech idą sobie.
A ja sobie w tym czasie zamknę koziołki. Jajko jest? Nie ma. Kurki mi się już niosą tak mniej więcej co drugi dzień, co jakiś czas. I też taka sprawa, jakby ktoś był zainteresowany, tylko nie wysyłam. Mam do sprzedania jajka lęgowe kaczek staropolskich i biegusów, województwo lubelskie. 4 zł staropolskie, 2 zł, chyba 2 albo 2,50 od biegusów. Nie wysyłam. I odbiór osobisty. Jak ktoś jest tak w 100% zainteresowany, piszcie w komentarzach. My się już dogadamy, co i jak. A jak szczerze, też szanujcie swój czas i mój. Jeżeli nie jesteście zainteresowani, to nie piszcie wcale. Bo ja właśnie mam taką sytuację, że muszę sprzedać wszystkie, bo będę kupywał inne jajka lęgowe. No i mi to po prostu niepotrzebne, a na przykład około 80 jajek lęgowych, no jednak trochę szkoda. Komuś by się mogły dobrze kaczuchy wykluć. Ja miałem zalężenie nawet 100%. Tak jak teraz w tą inkubację wkładałem, co mam jeszcze w inkubatorze kilka jajek, to wszystkie moje jajka były zalężone. Ale to już zależy od kto co będzie chciał. Sio, pst. Chyba że pogadam z jakimś znajomym, może będzie miał wolny inkubator. To może pożyczę i wstawię. Jeszcze je wstawię. Jak na razie są wystawione. Feniksy też były wystawione, poszły chyba w jeden dzień. Przy jeden dzień, w 3 godziny chyba około. Tutaj nic nie będzie. Tu mnie jedna rzecz rozpierdziela. Latarkę sobie włączę. Tu mnie rzecz taka jedna rozpierdziela. Tutaj młode nioski są. I ostatnio miałem tego, lisa tutaj miałem w kurniku. Jedną kurę mi złapał, wyprowadził na ten. Ja przybiegłem szybko, bo byłem w stodole wtedy. I opuścił i na szczęście uciekł. No ale niestety sąsiadowi zabrał 6 sztuk. <laughs> I ten. Tutaj są pocztowe. Tutaj pocztowa, pocztowa. Groch, samica. Tu jest młodzik, jakiś miksik. Tam jest miksik młody. I tak. Tu jest miksik, druga jest samica pocztowa. Miksik z samicą pocztową. Tutaj jest miks, samica pocztowa, samica pocztowa i tam są dwa młodziki, takie szymelki, też miksiki. Ale bardzo ciekawe te szymelki. Wam powiem, jak widziałem, to ostatnio siedziały na deskach. Bardzo, bardzo ciekawe młodziki. Fajne, kolorowe, mi się podobają. Jajeczko zabieram. Ale tu już były dwa, jedno było rozbite.
Z tego co widzę. A i kochinów nie zamykałem i struśków, bo one się ciężko zamyka. Trzeba je naganiać. Więc nie zamykałem. Dobra, do kieszeni włożę. No i tak w tym filmie na tyle. Wszystko wam powiedziałem, co i jak. I tak. Kupiłem też płyty na kurnik dla Emu, więc niedługo będzie robiony. Ale jeszcze to dopiero jak czas pozwoli i pogoda. Bo też pogoda jest taka nie za ciekawa. Dzisiaj, teraz się zrobiło tak w miarę fajnie. A tak to nie za ciekawa pogoda jest. I tak. Podobały mi się bardzo to właśnie wolierki, takie ala wolierki. Właśnie kur ozdobnych. Tą siatkę, co miałem, to właśnie dałem na wybiegi. Bo i tak muszę kupić inną, i tak była o szerokich oczkach. Muszę i tak kupić inną, i tak muszę kupić inną, więc dałem tu. Tylko taki jeden minus, że właśnie tu siatki sporo poszło na dół, bo mi nie wystarczyło na kochiny. I się taka luka zrobiła u kochinów. I tak. Dobra. Zajrzę tu jeszcze do ozdobnych. <laughs> Psiulek. Chyba wszystkie są. Nie ma tego płowego. Niestety. O, tu pawik siedzi. Samczyk. Staropolski samczyk. Te czajki zaraz łapię i je muszę zamknąć gdzieś. <sighs> Najbardziej jestem zadowolony z mewek, że w końcu mi siadły. Tam siadły mi w końcu. I ta parka się sparowała, tylko czekam, aż kiedy jajka będą miały. I dwóch mam wolnych samców, więc albo jakby ktoś miał młode, i te młode. Jakby ktoś miał samicę, albo chciałby się zamienić samca za samicę, to jestem bardzo chętny. Mogę się zamienić albo i sprzedać. Po ile to jeszcze nawet nie wiem. Musiałem poczytać. O, jakieś lecą trzy pocztowe. No i dobra, w tym filmie to było tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. No i cześć.